Cześć, Darek Chwiejczak, Alchemia Życia. Zapraszam na wstęp do warsztatów techniki uwalniania. David Hawkins, który jest autorem książki Oko w oko z jaźnią, polecam lekturę Hawkinsa wszystkim, którzy są zainteresowani rozwojem duchowym. Najprościej kupić przez wydawnictwo Virgo. Zbudował, określił mapę poziomów świadomości. Okazuje się, że ludzka świadomość ewoluuje z czasem na coraz wyższy poziom. Te poziomy zostały nawet skalibrowane i uwolnienie jednej emocji polega na całkowitym poczuciu jej, bez opierania się, bez walczenia z nią, tak jakby jakaś ukryta cząstka samego mnie chciała o sobie przypomnieć. Zauważam ją, akceptuję i to, co jeszcze ciekawego robimy, wykorzystujemy bezwarunkową miłość do tego, żeby otulić te emocje. Efekty są natychmiastowe. Oczywiście powstaje pytanie, czy jest to trwałe, czy nie. Zależy od nas. Jeżeli uporczywie wracamy do tej emocji, koncentrujemy się na niej, co jest tylko i wyłącznie naszym wyborem, wtedy tkwimy w tej emocji nadal. Natomiast jeśli ją uwolnimy i przenosimy uwagę na radość życia, na spokój, na wszystkie emocje i postawy płynące z miłości, takie jak wdzięczność, jak wyrozumiałość, wrażliwość, wtedy znika to na stałe. Po drugie, nasze istnienie rozpięte jest na trzech poziomach świadomości. Ciało, umysł i świadomość. Ciała nie musimy definiować. Czym jest umysł? Umysł składa się przede wszystkim z myśli i z emocji. To jest dla wszystkich oczywiste. Co ciekawe, emocje te negatywne są cechą umysłu. To umysł się martwi o coś, co może się wydarzyć lub nie wydarzyć w przyszłości. To umysł ma poczucie winy z powodu czegoś, co się kiedyś wydarzyło. Emocje radosne, te, które są związane z odczuwaniem radości, spokoju, bezpieczeństwa, związane są z sercem, czyli z wyższym aspektem naszego istnienia. Umysł to również wspomnienia i potrafimy pracować na wspomnieniach i przede wszystkim przekonania. Przekonania, czyli coś, w co uwierzyliśmy przede wszystkim jako dzieci, dlatego że 90% przekonań jest przyjmowana w okresie dzieciństwa. No i najważniejszy poziom świadomości. To, co odkryliśmy, to fakt, że na poziom świadomości możemy wejść bardzo łatwo z poziomu woli. Trzeba tylko sobie uświadomić, że tam jesteśmy. Uczymy, jak wchodzić szybko na poziom świadomości i z poziomu świadomości dopiero potrafimy skutecznie pracować nad emocjami.
Dlaczego przekonania są takie ważne? Otóż Bruce Lipton w swojej biologii przekonań stawia taką tezę, że przekonania decydują nie tylko o tym, jak odbieramy zdarzenia, które i tak, i tak by się wydarzyły. To, co jest fenomenalne, ciekawe i pasjonujące, to jest to, że nasze przekonania wpływają na to, jakie zdarzenia do nas przyjdą. Mogę tylko powiedzieć, że my funkcjonujemy w tej trochę crazy logice i wiemy, że to działa. Zachęcamy do eksperymentowania. Popatrzmy teraz na ten rysunek, czyli przekonania, wszystko, w co uwierzyliśmy, przekonanie od angielskiego believe, uwierzyłem, są niczym klisza w aparacie, który wyświetla życie na ekranie naszej rzeczywistości, tego, co się dzieje w naszym życiu. Jeżeli wymienimy te przekonania, nasze życie zaczyna się zmieniać. Oczywiście powstaje pytanie, jak zdiagnozować te przekonania. Mamy na to metodę, test kinezjologiczny i jak je wymieniać. Wymieniamy je przede wszystkim poprzez powtarzanie, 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 konsekwentne, takie afirmacje, ale co ciekawe, jeżeli jesteśmy w głębokim stanie medytacyjnym, potrafimy w ciągu jednej sesji zmienić przekonanie naszej podświadomości i wykazujemy to testem kinezjologicznym. I ostatni, być może najistotniejszy aspekt naszych warsztatów. Jeżeli poczytamy Michaela Newtona albo Anitę Moorjani, dowiadujemy się, że nasza dusza przychodzi po to, by doświadczać swojego człowieczeństwa i dokonywać niezwykłej transformacji tych trudnych emocji poprzez miłość. Jeżeli przypomnimy sobie, jeżeli uświadomimy sobie, kim jesteśmy, wtedy pojawia się poczucie spokoju, bezpieczeństwa i niezwykła radość z życia dnia codziennego. Słuchajcie, to tyle. Internet rządzi się swoimi prawami, więc film jest podany tak w dobrym tempie. Jeżeli było za szybko, odsłuchajcie go drugi, a być może trzeci raz. Zapraszamy na nasze warsztaty, które odbywają się w każdy poniedziałek o godzinie 18:15 live. Teraz już nie będziemy robili wideo streamingu. Dla tych, którzy chcą doświadczać tych warsztatów online, czwartek, godzina 19:30. Więcej szczegółów znajdziecie na alchemiazycia.com i tam wszystkie bieżące informacje, szczegółowy opis warsztatów. Oczywiście piszcie do nas i zapraszamy do naszej grupy Alchemia Życia na Facebooku. Do zobaczenia.